Cześć i czołem! Witam w kolejnym odcinku z gry Fallout Shelter. Wersja oczywiście jest na PC-ta. Zgodnie już z tradycją rano odpaliłem sobie tą gierkę. Powysyłałem jakichś tam ludzi na misję, powracałem tych, których puściłem wczoraj. I udało mi się, słuchajcie, w międzyczasie rozbudować ten pokój operacyjny do trzeciego poziomu. W związku z tym mamy możliwość już teraz wysyłania 3 eskapad, co jest ważne, jeden możliwy poziom. Oczywiście, jak już to rozbudowałem wczoraj, za te masakrycznie duże pieniądze albo kapsle, tam było 15 tysięcy, to też wysłałem misję, tak? I dzięki temu będziemy mogli dzisiaj sobie więcej tych misji wykonać. Jak mnie pamięć nie myli, to chodzi o dwie misje. Mamy troszkę ciuszków, fajnie. Zróbmy to tak szybciutko. O, patrzcie, obydwie postacie mają po 12. Zobaczymy, czy coś to nam pomoże tutaj. Zawsze, nie, tutaj 0, tutaj nam pomoże, ok. A ty, moja droga. Oho, patrzcie. Mamy kiepskie postaci. Czy mi się uda go... Patrzcie. No właśnie, bo jeszcze się stała jedna rzecz. Mianowicie taka, że zostawiłem wczoraj tą grę włączoną na jakieś pół godziny i moi duelersi umierali z pragnienia. Jest to słabe, bo przez to niestety część z nich nie ma pełnego paska zdrowia, więc przy jakichś tam atakach raidersów może być ze mną troszkę krucho. Komuś, słuchajcie, jakąś broń wrzucić tutaj lepszą, bo mam. To kto ma kiepską broń tutaj? W sumie chyba nikt. Niektórzy mają nawet bardzo dobre. Widzę, ty masz słabszą broń. Proszę. Ty też masz słabszą broń. Dobra. To rozdzielone. Patrzcie, ile ludzi mi wróciło.
Szalone to, co? Jakie ty masz staty? Ty masz za słabe jeszcze. Ciebie, mój drogi. Ciebie wysyłam od razu na misję. Dlaczego? Dlatego, że masz bardzo dobre statystyki, jak widzicie. Ale niski level, czyli nie będę mógł ciebie używać niestety w misjach. Williamie drogi. Więc damy ci taki zestawik i podejrzewam, że rano cię wrócimy. Dobra. Jakie macie poziomy, moi drodzy? 12 godzin obydwoje. Sprawdźmy. O, proszę. Ile tu jest osób w tym wiadłodajni? 4. A, czyli tam naprawdę jeszcze potrzebuję dwie szkolić. W agility, ok, albo chociaż jedną. Dobrze, przyjmijmy tych najpierw. To, co jest dziadowskie, sprzedajemy. To będzie tak. Czy możemy was gdzieś wysłać? Czekaj, bo mi się to potem pomyli. Tego trzeba robić to pojedynczo. Zobaczmy, ty, mój drogi, co ty masz? Tobie możemy inteligencję, żebyś był bardziej zrównoważony. Tobie, mój drogi, ciebie możemy gdzieś wysłać. A ty, mój drogi, co masz? No, ty masz dużo do zrobienia. Zróbmy charyzmę. No ja bym chciał, żebyście, moi drodzy, mieli chociaż niektóre statystyki. No dwa, ja nie wiem do końca, jak działa ta cała tutaj mechanika walki. Co na co odpowiada. Jak macie <laughs> większą wiedzę na ten temat, to piszcie. Na pewno będę starał się te wasze uwagi wdrażać w życie. Nie jestem alfą i omegą, możecie wiedzieć dużo więcej ode mnie na temat tej gry. No to wszystkie słabe rzeczy od razu wyrzucamy do kosza. Ty, mój drogi, wróciłeś. Co ty masz za staty? Ty masz, mój drogi, takie staty, Że wchodź tu, pójdziesz na misję zaraz. Następna babeczka. Ona ma super statystyki, ale z tego co pamiętam ma kiepską broń. Tak czy inaczej trzeba się pozbyć tego, co niepotrzebne, czyli większości rzeczy. Przepraszam. I zbieramy. Słuchajcie, wyślemy was na misję, jak już jesteście. Jakie mamy misje? To jest jakaś ciekawa misja, ale długo się na nią śmiga. 19 level. Śmigamy tam. Śmigamy tam, moi drodzy. Ciebie wysyłamy. Ty się szkolisz, ciebie wysyłamy. I ciebie wysyłamy. Tylko ty masz kiepską broń, chyba tak? 9, 10. Damy ci tą broń. Damy wam dobre wyposażenie. To może być jakaś ciężka przeprawa, wymagany jest wysoki level. Śmigajcie. Dobra. Jedziemy dalej, moi drodzy. Wydaje mi się, że mamy trzy misje, tak? Czyli jedna misja, druga misja, trzecia. Dobra, więcej nie zrobimy. Wiecie co? Tych ludzi najwyżej przyjmę sobie potem. Dlaczego? Dlatego, że to chyba nie jest ciekawe. Ciekawsze będą misje, więc zróbmy najpierw to, co jest ciekawsze. Jak tak około tych 20 minut nam się zejdzie, to tych ludzi poprzewracamy. Jak nie, to po prostu sobie temat odpuścimy. Ja ich na tak zwanym poza anteniu przyjmę do bazy i przydzielę im szkolenia. Albo wyślę gdzieś tam w świat. Duży jest ten budynek? A, spory, podejrzewam, że jakieś 5-6 minut. Śmigamy dalej. Tu jest pusto. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Dobrze im idzie walka.
Czy wy mieliście takie słabe staty, czy to przypadkiem się tak zrobiło? Czy ja coś nie dopatrzyłem? Bo... Czy niestety tylko tak mało życia, przepraszam. Bo wygląda to dziwnie. Przecież karaluchy nie zabrały wam po połowę paska życia. Może ja was wysłałem takich nie do końca. O! Jakie to szczurki. No ale gdzie do ludzi? No ja mam przecież miotacz ognia. Powinno pójść łatwo, prosto i przyjemnie. No. Smażony molrat. Ciekawe. Gdzie trafiłeś level? Ok, przyda się. Idziemy dalej. I będę wam dawał na razie tych stimpacków. Nie widzę takiej potrzeby. Jak wam się ci wrogowie są tak słabi, że nie ma co marnować ich na razie. Jak wam się pokaże ikonka, dopiero wtedy wam tutaj klikniemy. No taka broń. To już naprawdę szkoda. No ten coś ma pewno 10 kapsli. Trzeba się cofnąć, moi drodzy. Och, więcej. Ponad 100. Szał. Szał ze stresem. Tylko patrzcie, tutaj nie ma... A nie, dołem trzeba zejść, okej. Okay. Coś większego? Nie, ciągle karaluch. Yeah! Dobra, macie już teraz po stimpaczku, żeby tam lepiej się walczyło. Chłopaki! Nie wiem, czy zauważyliście, czy nie, ale zacząłem takie nowe serie z takich fajnych, flashowych gierek. Była seria The Last Stand. Tam gdzieś playlista się znajdzie, jakbyście mój kanał zobaczyli. Są takie gierki, w sumie to są strzelanki, tak? Flashowe, które mają już, Boże kochany, chyba z 10 lat albo i więcej. To gry, w które się po prostu zagrywałem kiedyś. Jak jeszcze nie było tak rozwiniętych gierek jak teraz. Postanowiłem nagrać z nich gameplaye. Są bodajże 3 części. Czwarta, taka najnowsza, jest tak naprawdę teraz grą na Facebooku. Nazywa się The Last Stand Dead Zone. Natomiast ja gram w te pierwsze. Ja w tą grę facebookową już kiedyś grałem też.
Jest troszkę fajniejsza, no tam są oczywiście interakcje między ludźmi, gorąco ją polecam. Natomiast nie pokażę jej wam dlaczego. Nie pokażę jej wam dlatego, że z tego co się orientuję, ta gra nie ma możliwości resetowania. Czyli ja mam tą grę na 50 poziomie, to jest chyba maksymalny możliwy poziom, jaki można tam osiągnąć. I tak naprawdę nie mam możliwości, żeby to zacząć od nowa. A szkoda, bo te początki były najciekawsze. W tej chwili dochodzą tam co chwilę jakieś nowe bronie, natomiast no mi się gra przyjadła. Jak to podobnie jest, jak to jest często z takimi gierkami. I nie widzę możliwości, jakby to można teraz było nagrywać. Szczególnie, że tak jak mówię, należałoby to pokazać od końca, a nie od początku, a nie od końca, no. Ale jakbyście mieli ochotę na jakąś fajną gierkę o strzelaniu do zombie, to polecam. Bo jest tam fajnie, fajnie ten cały mechanizm zrobiony z misjami, tak, to się dzieje troszkę w czasie rzeczywistym, możecie atakować nawet tam innych graczy, zdobywać na nich tam surowce, paliwo i tak dalej, i tak dalej. No fajna gra, wciągająca, mogę zdecydowanie polecić. No ja nagrywam te prostsze, tak jak powiedziałem, nie mam możliwości zresetowania tamtej gry, którą zacząłem kiedyś i jakby muszę walczyć z tym, czym mogę, tak? I zobaczymy, jak to będzie. Zastanawiam się, że tak powiem, grubo nad zmianą sprzętu, bo tak naprawdę nie bardzo mam już co nagrywać, tak? Te wszystkie gry, które mam, o których już mówiłem w poprzednich odcinkach z tej czy innych gier, działają przyzwoicie, jak w nie gram, natomiast jak włączę jeszcze nagrywanie, to ta ilość FPS-ów spada dramatycznie. Bez lepszego sprzętu tutaj dużo nie zrobimy. Ja mogę szukać jakichś takich prostszych gierek, tylko znowu co, starsze gierki się nie oglądają, mówiąc najprościej, nikt ich nie wyszukuje. Myślałem teraz nad YouTubers Life, bo oglądałem tą gierkę jakichś tam youtuberów naszych rodzimych i mi się to bardzo podobało. Z pewnością bym w to zagrał.
Tylko znowu widzicie, nie mam do końca rozeznania, jak to będzie u nas chodziło, u mnie chodziło, a wydawać te... No nie są duże pieniądze, chyba tam 20 czy ileś dolarów, czy euro. No w każdym razie kasa nie jest duża, natomiast wydawać ją na coś, co u mnie nie będzie chodzić, jest bez sensu, tak? To wyrzucanie pieniędzy w błoto. Już lepiej byłoby sobie kupić właśnie mikrofon jakiegoś Blue Yeti, czy coś w ten deseń, żeby było mnie lepiej słychać, albo lepszą kamerkę. Bo to pieniądze są takie same. A tam to przynajmniej będzie się do czegoś nadawać. Ale ciężkie wybory przede mną. Jedziemy dalej. Pusty pokój. Niech będzie pusty pokój, słuchajcie. Też pusty, ciekawe. Ciekawe i niepokojące. Karaluchy znowu? No nie, no z karaluchami. Już wolałem, jak były te gule. Na karaluchy najlepszy jest miotacz ognia. Craig Rice wie to najlepiej. On jest z nami chyba bardzo długo jest, który ma level 26, czyli w sumie nie zbyt wysoki, ale z tego co pamiętam, na... O! Gul! Wreszcie! To rozumiem, wreszcie jakiś przeciwnik godny uwagi. Ciekawe, czy mi się uda pomóc. No, nie bardzo. Mój drogi, Whisper One to nasz subskrybent. Wspaniale. Dobre ma staty. Jak na subskrybenta przystało. Subskrybenci mają u mnie chody, mają wysokie postacie w Falloutie. Tak powinno być. Skrzyneczki, nic nie ma, no taśma. Faktycznie opłacało się tu wejść. Co będzie w ostatnim pokoju? Karaluchy. No, zostało się jeszcze tylko ty, mój drogi. No i tamten jeszcze za nim. Za naszym subskrybentem. No cóż, szału nie ma. Wracam. Mam nadzieję, że kolejna misja będzie bardziej wymagająca. Bo mamy jeszcze, jak wiecie, jedną do zrobienia.
Trzeba trochę poklikać, nie ma lekko. Co jeszcze możemy zrobić? Właśnie, bo patrzcie, pokazało nam, że tylko jedna butelka Nuka-Coli jest nam potrzebna, żeby tamtych ludzi wrócić do bazy. Czy mamy jakieś ciekawe misje do wykonania? To jest ciekawe, wysoki level. Może ich cofniemy. Będzie na jutro. Ale dobrze, najpierw wykonajmy tą misję. Nasi piraci. Zobaczymy. Mam zabić Brothers Crime. Bracia zbrodni? Coś w ten deseń? Co się stało? Kurde, nie doczytałem tego komentarza. Nie doczytałem tego komentarza. O co chodzi? Coś, po co kliknąłem? Co to się działo? To ja się chyba nie dowiem. Cóż się stało? Nie no, to oczywiście, że chcę. Nie wiem, co ja kliknąłem. Na szczęście możemy do tego wrócić. Proszę mi tutaj wejść. Wchodzimy. Bardzo dobrze. Przygotować broń. I ruszamy. Wspaniale. Kolejna misja, w której walczymy z karaluchami. Na szczęście mamy lepszą broń, więc te walki trwają troszkę krócej. Podejrzewam, że ten, na kogo polujemy, jest na górze, więc na razie udamy się na dół. Puste pokoje, naprawdę.
Patrzcie, jak ją rozwaliliśmy szybko. Nie wiem, czy nie jesteśmy aż nazbyt <clears throat> mocni. Jednak piraci to piraci. O! Let's get down and dirty. No to zejdźmy do parteru i się powróćmy. No i tutaj generalnie oczyśćmy ten dirtbag, to jest taki, był taki jakiś idiom, z tego co pamiętam, dla osoby, która była nielubiana w szkole, jakiś taki kujon, osoba mało popularna. Oczywiście może być jakieś znaczenie, którego nie ogarniam. Nie wykluczam tego. Mocny O, co? O kurde. Widzicie to, co się stało? Zabił! Czy mogę ją ożywić? Ale on zabił piratkę Samantę. Matko Boska. Co teraz? Żałoba? Matko. Te granaty tak mnie wykończyły. Czy mi stimpaków starczy? Boże, ja mogę go nie pokonać w ogóle, bo zginę z powodu braku stimpaków. Co to się w ogóle dzieje? Czy muszę tą misję przejść? Strzelaj! Co to ma być? Czemu ty nie strzelasz?
Dawać stimpaki. Matko Boska. Co będzie na górze? Czy ja będę mógł ożywić? Pokażcie. Dowiemy się dopiero potem. Jestem zszokowany. Przegapiłem, że ma mało życia. Jeden z tych typków rzucił granat. Jestem przerażony. Wszystko? Wszystko. Matko Boska. Tak, chcę. Co to będzie? Jak standardowo jakaś postać zginie, to możemy ją ożywić za hajs. Za kapsle. No, czy tutaj będzie można? Czy jak piratka Samantha zginie, to będzie żałoba. Możemy, patrzcie. Wracaj. Uuu. Ciężko było, słuchajcie. Trzeba większą wagę przykładać do tego. Dobrze, moi kochani widzowie. Ja wam dziękuję za oglądanie. Już na poza antenią te 5 postaci, które czekają, przewrócę do bazy. Wyślę ich na szkolenie. Cofnę też, słuchajcie, moi drodzy, tych ludzi szybciej. Dlatego, żeby ich wysłać z powodu faktu, że możemy ich wysłać jeszcze na misję, tak? Mamy 3 sloty, grzechem byłoby z tego nie skorzystać. Dziękuję Wam za oglądanie. Życzę miłego popołudnia, miłego ranka, miłego dnia. Trzymajcie się ciepło, cześć.